Czołem, czołem! Mówi do Was Taczewski. Witajcie w moich skromnych progach. W dzisiejszym odcinku będzie nóż, który podobno był bardzo długo wyczekiwany. Pierwsze zdjęcia na moim Instagramie pojawiły się już rok temu, więc serdecznie zapraszam na Instagram, tam znajdziecie na pewno nowości. Natomiast nóż ten jest nie tylko wyczekiwany ze względu na to, że sam w sobie jest dość ciekawy, ale też ze względu pewnie na to, że go rozbierałem i wysyłałem go również na gwarancję. Pokazywałem Wam, co się tam zepsuło i jak go po prostu rozebrać, więc też odsyłam do tego odcinka. I już nie przedłużam, tylko pragnę Wam zaprezentować SOG Terminus w wersji XR. I nieprzypadkowo od razu na wstępie powiedziałem o wersji, ponieważ nóż ten występuje w różnych wariantach mechanicznych. To znaczy jest wersja XR, którą my tutaj znamy i w Polsce możemy ją kupić, oraz jest wersja Slip Joint, czyli to jest taka blokada bez blokady, znana m.in. z noży monterskich Gerlach, albo właśnie z dziadkowych noży, jakichś takich sierpaków i tak dalej, lub też z scyzoryków średniej i małej wielkości, czyli tych średnich i tych małych, tych zwykłych, które miał na przykład MacGyver, lub tych malutkich breloczkowych. Ale tej wersji w Polsce zdaje się nie ma, więc tutaj no niestety nie pomogę Wam. I dla samej jasności, nóż, który Wam dzisiaj pokazuję, jest to nóż zmodernizowany po ulepszeniach i poprawkach, które SOG już wprowadził na przestrzeni sprzedaży przez kilka lat tego noża. I to jest nóż w wersji z blokadą S35VN Cryo, Cryo S35VN, to znaczy pełna nazwa to Cryo CPM S35VN oraz z włóknem węglowym na okładzinach. Więc zaczynaj. I przejdźmy od razu do wymiarów, wagi, materiałów oraz do jakości wykonania. I jeżeli mówimy o złożonym nożu, to ma on 108,2 mm długości na 28 mm szerokości gdzieś tutaj w najszerszym miejscu oraz na 12 mm grubości, nie licząc oczywiście klipsa, troszeczkę wystającego kołka i blokady wystającej, no bo tutaj tego akurat nie liczę, więc 12 mm grubości, kiedy jest złożony. Jeżeli idzie o samo ostrze, to ma ono 74,9 mm długości na 25 szerokości, czyli długości na szerokości i 2,5 mm grubości, czyli w teorii powinno to ostrze całkiem nieźle ciąć. A jeżeli idzie o wymiary, to oczywiście nóż ten jest fajnym EDC-em. Polecałem go w filmie o nożach do EDC, takich dobrych nożach według mnie, które nie są za duże, nie są za małe, nie będą wazić w kieszeni i uważam, że wymiary tego noża akurat Idealnie wpisują się w to, co mówiłem. Oprócz tego nóż ten waży 90,7 grama, więc no powiedzmy, że jest średnio ciężki. Zawdzięcza to tutaj tym stalowym linersom, ponieważ w Benchmade'ach na przykład Bugout Mini albo Bugout to jest taka konkurencja do tego noża, no to tamte linersy są dużo krótsze, przez to ten nóż jest lekki, dlatego nazywa się Bugout, bo to taki nóż, gdzie jak się wszystko wali, to go bierzecie, łapiecie i wychodzicie, czyli jak bailout bag, właśnie torba BOB, no to z tym nożem jest tak samo. A tutaj jest ten nóż po prostu wyposażony w stalowe linersy, które są no oczywiście cięższe. No i konstrukcja tego noża też jest pół zamknięta, więc to wszystko sprawia, że ten nóż jest cięższy, natomiast w teorii powinien być mocniejszy, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli idzie o materiały, to oczywiście okładziny są zrobione z włókna węglowego, całkiem fajnie obrobionego, całkiem dokładnie, tutaj nie ma żadnych niedoróbek. Oczywiście ze stalowymi linersami, chociaż nie wiem z jakiej stali. Oprócz tego mamy stalowy kołek blokady, stalowe sprężyny, nakładki z plastiku, jakiegoś tworzywa. Nie wiem, czy to jest G10 czy nie, ale wydaje mi się, że to jest po prostu jakieś tworzywo. I stal głowni, czyli CPM Cryo S35VN. No już niedługo to te nazwy będą na 3 zeszyty, a nie na dwie linijki, także przyzwyczajajcie się. Jeżeli idzie o tę stal, to Cryo, no to ja szczerze nie wiem, jaka jest różnica między tą stalą, która jest obrobiona termicznie w ten sposób, czyli to cryo, czyli kriogeniczne, tak się powinno to kojarzyć, bo stal ta jest najpierw, zdaje się, przed hartowaniem zamrażana do minus 185 stopni płynnym azotem, a potem dopiero jest hartowana. Tutaj ta głownia, to ostrze ma 60 do 62 Hz twardości, czyli naprawdę już sporo. To nie jest nóż, który się da gdzieś na kamieniu naostrzyć w lesie, to jak survivalowy nóż powinien być. Bo ja nie wiem, tak do końca ta stal ma być wzmocniona i ta twardość ma być zwiększona i ta struktura tej stali ma być lepsza, ale jaka to jest różnica między tą stalą a zwykłą S35VN, no nie pytajcie się mnie, bo nie jestem w stanie Wam stwierdzić. Obu noży używało mi się tak samo. Oba noże według mnie całkiem nieźle tną, całkiem nieźle się dobrze ostrzą. Nawet na zwykłych kamieniach. Dla mnie to trochę jest taki mit, że stale proszkowe to już trzeba ostrzyć na diamentach, bo inaczej się nie da. Po prostu trzeba więcej pracy. I oba noże nie tępią się jakoś wybitnie. Znaczy w obu przypadkach ta stal się nie tępiła jakoś super. Ale i tak wolę S30. Dla mnie S30 jest fajniejszą stalą, po prostu tak mam. Koniec. Ale o stali pogadamy sobie później. Najpierw jeszcze o jakości wykonania. Ogólnie nie ma niedoróbek jakichś wielkich. Są projektowe błędy, według mnie, których nie poprawiono, ale nie ma niedoróbek. Backspacer jest fajnie zrobiony, wykończony, także nie wyłazi, schodzi się fajnie, całkiem przyjemnie. Okładziny są całkiem ładnie wyszlifowane, nawet na bardzo gładko, nawet bym powiedział, że za bardzo gładko, natomiast to też jest pewna poprawka względem pierwotnego projektu. No i tutaj nie ma też niedoróbek, może nie do końca jest wyprowadzone ostrze tak jak trzeba, takie jest takie mech.
Ale satyna, wszystko jest ok, tak jak powinno być zrobione. Scentrowany ten nóż też jest ok, więc nie mam tu żadnych zarzutów, jeżeli idzie o jakość wykonania takich wielkich. No za te pieniądze uważam, że ten nóż jest wykonany całkiem dobrze, całkiem poprawnie i tak powinno być. Super, hiper, ekstra dokładności wymagałbym od noża, który jest nożem customowym, jakimś od jakiegoś makera i tak dalej. To od noży Hermana czy Chrisa Reeve'a można takich rzeczy wymagać, a nie od produkcyjniaka za parę stówek. Z rzeczy formalnych jeszcze muszę tu powiedzieć, że łatwo się ten nóż rozbiera, co zresztą widzieliście. Można go rozbierać tylko Torxem T6. Nic więcej nie potrzeba, więc jeden śrubokręcik, jeden bicik i już cały nóż może być rozebrany łącznie z klipsem i pivotem i tak dalej. Więc bardzo fajna sprawa, ja lubię, jak jest prostota i jednym bitem można zrobić wszystko. I przejdźmy już do specyfikacji funkcji, co tu się dzieje, co tu jest, co tu nam producent dał, jakie są założenia projektowe. I zacznijmy sobie od tyłu. Na początek bardzo duży minus. Ja lubię dziurkę na ogonek, na lanyard, na kutasika, jak niektórzy mówią ze staropolskiego. No tego tutaj nie ma, więc jest to lekki dla mnie minus. Nie wszyscy noszą, natomiast ja lubię, więc no szkoda. Natomiast mamy tutaj klips, który jest klipsem tip-up dwustronnym. Jest całe szczęście symetryczny, bo to jest też zmiana względem poprzednika, że był inny klips i on nie był symetryczny. I ten klips jest bardzo deep carry, bo on jest jeszcze za nożem, więc za ten klips spokojnie da się jakiegoś tam kutasika zaczepić i całkiem fajnie tutaj wchodzi w tę szczelinę, więc uważam, że no okej, jest to jakaś proteza tej dziurki na ten lanyardzik, na ten ogonek i okej, jeszcze jakoś to jestem w stanie wybaczyć. Klips poprzedni bardziej mi się podobał, bo był krótszy i mniej go było widać. Był też deep carry, natomiast no mamy tu jak mamy, ten jest cieńszy, bardziej imituje klips długopisa, więc może to o to właśnie chodziło. Poprzedni był ciekawszy, miał wypisany napis SOG, tak bardziej się kojarzył z tym takim dziedzictwem narzędziowym SOGa, tych multitooli i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądał stary nóż w tej poprzedniej wersji, ja oczywiście o zmianach powiem, to możecie zobaczyć mój film z rozbierania tego noża, bo tam jest stara wersja i dostrzeżecie kilka innych, jakby kilka różnic, kilka innych zmienionych elementów, prócz jednego, który mnie bardzo denerwuje, a nie został zmieniony. Kolejna rzecz to oczywiście ten backspacer, konstrukcja powiedzmy to pół zamknięta, no bo tutaj już nie jest to zamykane, mimo że mogłoby być. Natomiast pamiętajcie, że przez to, że konstrukcja jest w jakiś sposób zamknięta, to ten nóż będzie się bardziej brudził, bo tam będzie gdzieś jakiś brud się tutaj w tej szczelinie zbierał, trzeba brać jakieś takie patyczki jak do uszu i czyścić ten nóż, no bo tam naleci jakiegoś paprochów, nitek, włosów, nie wiadomo czego tam może nalecić, kurzu. No i wtedy jest problem, bo ten nóż może się na przykład tępić od czegoś takiego. Ciekawostką niech będzie, że backspacer jest jakby skręcony z klipsem i też trzeba zauważyć, że To wszystko, ten cały klips trzyma się na jednej śrubce, co też pokazywałem w odcinku, gdzie rozbierałem ten nóż. Idziemy dalej, idziemy do przodu i trzeba powiedzieć coś o okładzinach. Okładziny też się zmieniły, one są mniej ponacinane niż były w poprzedniej wersji. Natomiast jeżeli idzie o projekt, to ja muszę przyznać, że projekt jest fajny i ergonomiczny. Jest takie zgrubienie charakterystyczne, żadnych udziwnionych form, jest fajna zatoczka na ten kciuk. Tu są fajne zeszlifowania, ścięcia, chociaż mogłyby być łatwiejsze, ładniejsze, ale wygląda mi na to, że to taka jest struktura włókna węglowego wyciętego po prostu. No i bardzo ergonomiczny jest ten nóż, mi się go bardzo dobrze trzyma. Rampa jest pomyślana tam, gdzie powinna być. Jelec odpowiednio chroni przed ześliźnięciem się palców na ostrze, więc bardzo jest to ergonomiczny nóż i pod tym względem jest to jeden z lepszych projektów, jakie miałem w rękach. Ja bym powiedział, że to jest taki klasyk ergonomiczności jak RAT 1 nawet, tylko on jest trochę mniejszy, więc to naprawdę jest dla mojej ręki, może nie największej, może nie najmniejszej, taki klasyk ergonomii, naprawdę, to jest, świetnie się trzyma ten nóż i za to go bardzo lubię. Ten klips jak był krótszy, to było go mniej czuć, natomiast teraz już bardziej, chociaż to trzeba ścisnąć bardzo ten nóż i gdzieś tutaj docisnąć, żeby ten klips się odznaczył, ale tak to nie. Także super jest ergonomiczny ten nóż i to też jest oczywiście na spory plus. No i przechodzimy do mojego głównego zarzutu, czyli do rampy pod kciuk i do jelca, czy też flipera. One mają ponacinane takie wycięcia, które powinny ułatwiać trzymanie się palca w tym miejscu, to znaczy na rampie, żeby był pewny chwyt i oczywiście, żeby pewnie można było otworzyć ten nóż przy pomocy flipera. I wszystko by było super, natomiast według mnie to jest tak wycięte, że szarpie palec, drze skórę i to jest bardzo źle pomyślane. Nie było to poprawione w nożach i nie jest to poprawione w tym projekcie, chociaż te wersje się różnią i niektóre rzeczy są poprawiane, a niektóre nie są i widziałem chyba z jakąś taką rozsądniejszą tutaj, rozsądniejszymi wycięciami. Natomiast no nie jest to poprawione i strasznie mnie to denerwuje, bo jak ktoś ma delikatniejsze palce, to na pierwsze razy, kiedy będzie strzelał tym nożem albo będzie chciał go jakoś normalnie użyć, to podrze sobie skórę na palcach. I ja też na samym początku tak miałem, mimo że niby wnożowiony jestem, więc no nie podoba mi się to. Zresztą pokażę Wam tutaj, mamy CVV Elementum i tutaj jest pewna rampa na kciuk i nie jest ostra, a dość pewnie mi się trzyma. Oczywiście jest bardziej ślisko niż tutaj, no ale lepiej mi się trzyma tutaj palce. Chociaż ten nożyk jest ciutkę, ciutkę mniejszy. I tak samo tutaj ta rampa też jest ok. Ona wystarcza, to mogą być delikatne nacięcia. Nie muszą być to jakieś takie zdzierające skórę, drące w ogóle. To jest strasznie na minus. Bardzo mi się to nie podoba i po prostu uważam, że te elementy są do poprawy, bo one po prostu niszczą skórę, a to nie o to chodzi chyba w posiadaniu noża. I teraz mechanika. Mechanika w tym nożu jest dość zawiła, ponieważ nóż ten w teorii wyczerpuje tematy, jakby wyczerpuje temat otwierania noża, bo możemy otworzyć go z kołka i ludzie narzekają, że się nie da.
Ten kołek mocno dość wystaje, więc nie rozumiem, dlaczego by się miało nie dać. Bardzo przyjemnie ten kołek chodzi i z kołka się bardzo fajnie otwiera ten nóż. Da się i tak, i tak, więc nie rozumiem, dlaczego się nie dawało. I oczywiście flipper. Flipperem kiedyś ostatnio takie coś widziałem. Tak, o, taki sposób otwierania. To też na Instagramie gdzieś tam. Więc otwiera się ten nóż na wszelkie sposoby. W teorii powinno się jeszcze dać otworzyć ten nóż z blokady, natomiast tu się nie da, bo jest takie przejście, takie zblokowanie się i dopiero ten nóż się da otworzyć. Dla mnie szkoda trochę, natomiast czy z blokady potrzebuję go otwierać? Nie, bo to tylko będzie te sprężyny gdzieś tam w jakiś sposób nadwyrężać, więc może lepiej nie. Natomiast otwieranie z kołka jest przyjemne, z flipera też jest przyjemne. W ogóle to, że tu jest flipper plus kołek, to już jest super, ale tu jest blokada typu Axis i jeszcze do tego są łożyska stalowe, o ile się orientuję. Więc naprawdę to jest super, żeby mieć Axisa z łożyskami. To zapewnia bardzo fajną płynność, choć muszę przyznać, że o, tutaj się schylę. Ostatnio dostałem, czy kupiłem sobie od Michała, którego serdecznie tutaj pozdrawiam z tego miejsca. Obserwujcie go na Instagramie, bo naprawdę ma super foty i super recenzje. Też pisze, bo on nie występuje, nie mówi, tylko pisze raczej na grupach i na Instagramie, na Facebooku u siebie. No to ten nóż, jeżeli idzie o płynność i te ceramiczne łożyska i tak dalej, no to tutaj Chińczycy robią fenomenalną robotę. I ten nóż nie jest w stanie osiągnąć tej płynności, ponieważ blokada jest takim trochę hamulcowym tej płynności, choć po wyrobieniu się już jest całkiem ok. Natomiast tutaj no to jest super, ten nóż też będzie zrecenzowany i pewnie gdzieś pojedzie dalej, bo nie do końca się zgraliśmy, natomiast cenię, bardzo szanuję i podoba mi się ten nóż. Więc super jest to, że tutaj jest Axis, są łożyska, jest dwa sposoby otwierania, naprawdę fenomenalne. Ja bym chciał mieć w Benchmade'ach flipera i łożyska, to by było super. Bardzo mi się z tego powodu cieszę. Tak więc mechanika na absolutny plus i sama blokada też na plus, ponieważ Axis Lock wbrew pozorom jest jedną z najmocniejszych blokad. Tutaj ten nóż, ja w ogóle szykuję już film o takich najpopularniejszych blokadach, ten nóż blokowany jest za pomocą takiego kołka stalowego, dość grubego. I spróbujcie wygiąć taki kołek stalowy. To jest naprawdę dość trudna rzecz. Axis Lock to jest taki idealny złoty środek pomiędzy szybkością otwierania noża a mocą blokady. No bo na przykład tutaj mam Triadlock i ten Triadlock to jest taki wolny do otwierania, a Axis Lock jest bardzo szybki do otwierania. I Triadlock oczywiście pewnie będzie mocniejszą blokadą, natomiast tutaj tej mocy wystarczy spokojnie dla folderu, a jednak ten nóż otwiera się szybko, więc mechanika plus blokada bardzo na plus. Cieszę się, że SOG eksperymentuje z takimi rzeczami, nie wszystko mu jeszcze wychodzi, o czym za chwilkę. Natomiast bardzo się cieszę, że są takie pomysły i takie pomysły są wdrażane, bo to też będzie naciskać oryginalnego Benchmade'a, żeby na przykład wprowadzać jakieś innowacje. A co mi się tutaj nie podobało, co mi tutaj nie zagrało? No nie zagrały mi sprężyny, bo obie mi pękły.
I ten nóż pojechał na gwarancję, co zresztą widzieliście. Widzieliście, jak ta sprężyna pękła i widzieliście, jak te sprężyny są delikatne, bo w trakcie kręcenia tego filmu ja zgiąłem jedną sprężynę, zakładając w ogóle na kołek. Czyli jak chcecie serwisować taki nóż, wyczyścić go, wypolerować tam w środku i jeszcze nasmarować i potem skręcić i użyć jakiegoś tam właśnie kleju do gwintów, no to to jest niebezpieczne, bo możecie taką sprężynę zniszczyć. I z tego co wiem, z tego co widziałem, to nie są takie same sprężyny jak sprężyny Omega z Benchmade'a. Wrzucę Wam tu zdjęcie, to są inne sprężyny i nie możecie ich jakby stosować współzamiennie, bo geometria tych sprężyn jest inna. Prawdopodobnie też inne są materiały. I ogólnie te sprężyny pękły, bo prawdopodobnie są ze złych materiałów albo są źle obrobione termicznie i tak dalej, i tak dalej. Nie znam się na metalurgii, więc o stali Cryo Wam dokładnie nie opowiem. Mam nadzieję, że ktoś się w komentarzach znajdzie. I tak samo nie opowiem Wam, dlaczego te sprężyny zawiodły, ale zawiodły. Z tym, że wysłałem je do sklepu, gdzie kupiłem ten nóż, a kupiłem ten nóż w łódzkim sklepie, czyli w CQB, i CQB wysłało mi nóż nowy. Więc za to super. To jest fantastyczny serwis. Wysłano mi ten nóż chyba po 2 tygodniach od razu nowy, dostałem w pudełku ze wszystkim, więc super, fantastycznie, bo to miał być mój EDC, miałem go sobie nosić i super. Ale tak po czasie stwierdziłem, że chyba to nie jest jednak, nie będzie to jednak mój idealny EDC i na razie moim EDC-em jest tutaj to noszę na co dzień. A to nie. To gdzieś pojedzie do nowego nabywcy, z tym, że wiąże się tutaj też cena, o czym powiem na samym końcu. Przejdźmy do tego, co jest najważniejsze w nożu, czyli do ostrza, czyli do geometrii, profilu i tak dalej. Jeżeli idzie o profil, to jest to taki clip point, ale taki książkowy, zachowawczy clip point. To nie jest jakiś taki zbój mordulec, to jest taki nożyk typu clip point, który ma fajną przebijalność, bo tutaj jest też fałszywka, więc ta przebijalność jest fajna. Natomiast nie jest to jakiś taki bardzo przesadzony clip point, więc super. Dla mnie to na plus, podoba mi się to mocno. Jest tutaj wysoki szlif typu Scandi, wysokie Scandi tutaj jest, więc nie jest to pełny płaski, przez co ten nóż będzie miał gorsze właściwości tnące niż jakby to był pełny płaski. Ale ten nóż i tak całkiem nieźle sobie daje radę z krojeniem i ta stal też wspomaga to krojenie, więc bardzo mi się to podoba. Jeżeli idzie o krawędź tnącą, to jest no, nieźle wyprowadzona, powiedzmy. I jest też typu takiego zwykłego płaskiego, więc tutaj nie ma żadnych totalnie, totalnie udziwnień. Nóż ten całkiem nieźle tnie, całkiem nieźle przebija i jestem zadowolony. Długości tego ostrza starcza do codziennych zadań bez problemu i jest on na tyle szeroki, że kanapkę bez problemu się nim posmaruje. Muszę przyznać po latach, że wysokie Scandi ułatwia smarowanie masełkiem, bo tak się fajnie schodzi. Jest lepszy do smarowania, wysokie Scandi jest lepszy do smarowania niż pełny płaski. Tak według mnie. Stal to, tak jak wspominałem, CPM S35VN w wersji Cryo, czyli z tą dodatkową jakby tam hartowaniem, tylko w ujemnych temperaturach przy pomocy płynnego azotu. 60-62 HRC, no dużo, Ale ostrzy się w miarę. Ja ostrzyłem i muszę przyznać, że całkiem spoko. Natomiast nóż przyjeżdża nowy, przynajmniej w moim wypadku oba te egzemplarze, które dostałem, przyjeżdża ostry jak mordulec normalnie, jak brzytewka. Możecie sobie golić nim ręce, nogi, co tam chcecie sobie golić, więc bez problemu będzie w stanie pozbywać się nadmiernego owłosienia z waszych ciał. I przejdźmy teraz do podsumowania. Na samym początku opowiem Wam ściśle o zmianach, jakie zostały wprowadzone w tej nowej wersji względem tej, którą rozbierałem poprzednio na filmie, którą Wam pokazywałem. Więc po pierwsze zmieniono tutaj liczbę tych nacięć, jest ich teraz mniej, tutaj jest gładko. Czy to się gorzej trzyma? Według mnie nie, to nie przeszkadza. Te nacięcia na przykład tutaj gdzieś przy piwocie to w ogóle by niepotrzebne, więc według mnie ok, na plus, pewnie wychodzi taniej i bardziej ekologicznie, bo nie trzeba tego tyle nacinać i energii marnować. To po pierwsze. Po drugie jest klips, to jest taka wizualnie największa zmiana. Klips jest teraz dłuższy, węższy, mniej się zdziera, to muszę przyznać, że dużo, dużo gorzej schodzi ta farba. Mniej się zdziera ten klips. Jest w miarę wygodny, no tamten był wygodny, ten też jest wygodny, on nie jest zbyt sztywny, zbyt mocny, więc też mi się podoba. Natomiast wolałem poprzedni klips, on nawiązywał do tej takiej spuścizny Soga jako takiej firmy, która robi multitoole, takie noże ratownicze, noże wojskowe, takie mordulce i tak dalej. Bardziej mi się to podobało, tutaj jest tak jak wszędzie. Tamten był bardziej po prostu charakterystyczny, ten jest taki jak wszyscy mają. I jeszcze trzecia zmiana to oczywiście skład stali, znaczy nie skład, tylko jakby typ hartowania, czyli tu jest to Cryo, CPM S35VN, wcześniej było zwykłe S35VN, tak samo z D2. W tych nowych wersjach noży podobno też jest Cryo D2 zamiast D2 zwykłej. Także ile to jest lepsze, nie wiem, 60-62 HRC to dużo. O ile ta stal jest lepsza, no tego Wam nie powiem, nie jestem metalurgiem, nie znam się na stali, pewnie na forum Knifesów gdzieś tam coś było na ten temat napisane. Jeżeli idzie o podsumowanie, to powiedzmy sobie o gwarancji. W Stanach jest to gwarancja podobno chyba dożywotnia, a w Polsce chyba dostajemy 2 lata, o ile pamiętam. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale muszę przyznać, że serwis zachował się super. Nie mogłem dostać sprężyn samych, bo ich nie mają, więc po prostu wymienili mi nóż. Gdybym dostał same sprężyny, wyszłoby dużo, dużo taniej i naprawianie sprzętu jest tańsze niż wymienianie go. No ale świetnie się serwis zachował, więc propsuję tutaj CQB. Możecie do nich pisać w takich sprawach. Jeżeli mieliście jakieś tam z gwarancją doświadczenia, to też mi piszcie w komentarzach. Bardzo będę wdzięczny za Wasze doświadczenia właśnie w takiej materii. Jeżeli idzie o cenę, to gdy kupowałem ten nóż, płaciłem za niego 400 zł, tak około. Ale dawało się go wyrwać w cenie gdzieś 340 zł nawet w maju tamtego roku, 21. No a teraz ta cena to już 550 zł. Sprawdzałem wczoraj, No i ta cena już jest duża. Ja wiem, że zetki na przykład kiedyś kosztowały po 600-700 zł i zdrożały teraz do 1500 na przykład. No ale ten nóż, jak wcześniej, był świetną propozycją o materiałach premium za naprawdę niewygórowane pieniądze. Dzisiaj faktycznie to też jest chyba jeden z tańszych noży o tej specyfikacji, ale wydaje mi się, że to już jest trochę dużo i gdybym miał osobiście kupować, to wybrałbym ze stalą typu D2 i z G10, bo G10, jeżeli nie uczestniczycie w apokalipsie zombie albo nie chcecie zdobywać świata przy pomocy tego noża, pewnie nie zrobi Wam różnicy wobec włókna węglowego. Ta różnica, jeżeli idzie o wagę, też jest według mnie niezauważalna. Natomiast to jest sensowniejszy nóż, bo jest tańszy i on też już kosztuje chyba około 300, a nawet ponad. Natomiast zawsze zaoszczędzicie dwie stówki, będzie super. Ale są też wersje tego noża z tych materiałów, które są pomalowane w różowe złoto, w żółte złoto, w szary i one chyba są z 150 albo 200 jeszcze droższe. A to już jest totalny bezsens. Płacenie za kolorek 200 zł to jest już totalny bezsens, a one się chyba projektowo totalnie nie różnią i materiałowo od tego, co tutaj mamy, więc nie polecam. Polecam najtańsze wersje, będą najfajniejsze. D2 to jedna z moich ulubionych stali. Ale jest jeszcze druga strona medalu, no bo Chińczycy mają potężną ekspansję i możecie dostać płynny nóż, który jest naprawdę fajny i który jest na łożyskach i który też będzie miał fliperka i będzie fajnie klikał, tylko będzie miał trochę inną blokadę i może być dużo, dużo tańsza, może być równie sensownym wyborem. I też będzie dorobiony odpowiednio i też nie będzie gdzieś tam w tyle, jeżeli idzie o jakość wykonania, więc zastanowiłbym się grubo. Jeżeli chcecie mieć taki fajny kształt, ergonomię, z tym nieporadnym i niefajnym, drącym palec jelcem czy tam fliperem i z tą rampą, no to okej. Ostrze, ergonomia, wszystko super, materiały super, natomiast nie wiem, czy warto aż tyle płacić. Wolałbym D2, jak chcecie, to polecam. Z D2, z G10 polecam, a to polecam tylko dla tych, którzy są uparci i chcą naprawdę mieć ten nóż. No bo ten nóż ma lepszą stal, jak w Benchmade'ach i lepsze materiały, no bo Benchmade to tam aluminium jakieś albo G10, a tutaj macie włókno węglowe, tylko Benchmade'y będą lżejsze. No ale jestem w stanie zrozumieć, ktoś może chcieć S35 zamiast S30. I ja wolę S30, po prostu bardziej lubię tę stal, ale no ta powinna być na papierze lepsza. Ostatecznie mogę polecić, ale ten nóż tańszy, zamiast Benchmade'ów, jak się chcecie uprzeć na Axis Locka, spoko. Naprawdę ten tańszy będzie na pewno lepszym wyborem niż te droższe, a te w ogóle już pokolorowane to jest totalny bezsens i tego bym nigdy nie kupował i tego nigdy bym nie tykał. Czy w slip joincie taki nóż byłby fajny? No chyba dla entuzjastów, bo tutaj to właśnie ta blokada i ten system otwierania robi robotę, jak to mówią Anglosasi, a Slip joint to tak, to nie. To slip joint to dziadkowy nóż, jakieś tam drewienko, jakiś tam fajna stal, to może tak, jakiś mosiądz, ale coś takiego. Albo G10 jeszcze. I slip joint tak, chociaż projektowo jest ładny, muszę przyznać, że jest ładny. I to by było na tyle, jeżeli idzie o ten nóż. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, udostępniać moje filmy, bo się mogą komuś przydać, mogę komuś pomóc. Zresztą ja też chciałbym powiększać swoje zasięgi, powiem tak egoistycznie. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem oraz łapkę pod tym filmem, najlepiej w górę. Pamiętajcie też, że sekcja komentarzy w całości należy do Was. Proszę tylko o kulturę wypowiedzi, bardzo liczę się z Waszym zdaniem, sugestiami. Piszcie o gwarancji, piszcie, co myślicie o tym nożu, piszcie, co myślicie o nożach tańszych, tych wersjach tego noża, czy Wam się podoba, czy nie, czy jesteście chętni do zakupu czegoś takiego. Pamiętajcie też, że znajdziecie mnie na Instagramie i na Twitterze, gdzie codziennie coś już teraz w sumie dodaję, gdzie codziennie gdzieś tam jestem i na bieżąco. W życiu codziennym jest dużo nowych rzeczy, więc jak tutaj nie ma, to tam na Instagramie już coś może być, albo jak tam jest, to gdzieś w jakimś czasie się pojawi tutaj na YouTubie. Pamiętajcie też, że znajdziecie mnie na fanpage'u tego kanału oraz na fanpage'u i na kanale DoPotęgi. A mi nie pozostaje nic innego, jak tylko pożegnać się z Wami, także pozdrawiam.